No, dzisiaj wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Kolejna wyprawa w góry, tym razem Dolina Pięciu Stawów. Jest godzina szósta piętnaście, no zobaczymy. W nocy była burza, może być troszeczkę ślisko. Trzymajcie kciuki. Start z Palenicy Białczańskiej. No, poranek rześki. Na parkingu już się robiło tłoczno, mimo że przyjechałem przed szóstą. No ale zobaczymy. Do Wodogrzmotów, a dalej na Pięć Stawów. No, zbliżamy się do Wodogrzmotów. Dalej będzie rozjazd na Morskie Oko i Dolinę Pięciu Stawów, ale najpierw postój, jakiś posiłek, śniadanie, bo jestem tylko o kawie.
Siedziałam, siedziałam tam z dwójką przy jakimś żeśmy.
No to teraz do Doliny Pięciu Stawów. Według drogowskazu czy szlakowskazu dwie godziny. No to taki spacerek pod górę po takich kamieniach. No jest troszeczkę ślisko po deszczu, ale nie ma tragedii. No idziemy dalej. No jest fajnie, w dole szumi Roztoka, czyli dobrze idę.
Troszeczkę się wypłaszczyło i fajnie. Teraz będzie zejście. No, super miejsca, super widoki. Pogoda na razie dopisuje. Idziemy dalej. No, idziemy Doliną Roztoki. Jak widzicie, widoki są piękne. Jest godzina po siódmej osiemnaście, więc spokojnie, na razie nie pada. Odpukać, żeby nie było deszczu. A tak jest przyjemnie. Trochę podejść, troszeczkę kamieni, ale nie takie duże. Nie jest bardzo ślisko. To dobrze, bo już się bałem po tej burzy. No, idziemy dalej. No, teraz będzie jakieś podejście z tego, co widzę. No, zobaczymy. Na razie nie jest szczególnie trudno. Szlak jest, jak widzicie, przygotowany. No, zobaczymy. Widoki fajne. Takie leśne. Ciężko mówić, żeby tutaj było widać góry. No, ale taki urok. Trochę lasem, trochę doliną, trochę przez strumyk. Idziemy. No, podejście skończyło się. Wyszedłem z lasu. No, jest coraz wyżej, coraz fajniej. No, idziemy dalej. Czyli tam. No, jeszcze kawałek do Siklawy. Ale jak widzicie, fajna dolina. Dolina Roztoki. Poniżej szumi Roztoka. No, na razie jest przyjemnie, fajnie. No, pierwszy, wyraźniejszy dowód bytności ludzi. Jakiś szałas.
No, do doliny jeszcze godzina dziesięć. No idziemy, nie ma co. Nie ma co czekać. No, jak widzicie za mną bardzo urokliwy mostek, nowy mostek. Pewnie poprzedni zerwała woda. Tutaj takie miejsca do odpoczynku. Fajny klimat, naprawdę. Super wędrówka. Dobrze, że ta burza, która była w nocy, nie spłoszyła mnie dzisiaj. No idziemy dalej. No, zaraz będzie kolejny mostek. Mostek za mostkiem. I ten szum wody, bardzo fajna sprawa. No jak widzicie, robi się coraz ciekawiej, jeżeli chodzi o widoki. No nic, idziemy dalej. Nie ma się co zatrzymywać za często, bo w końcu nigdy nie dojdę.
Pewnie się powtarzam, ale robi się coraz fajniej. Już pomału kończy się las, będzie ko- kosodrzewina. Taka niska roślinność. No ale trudno się dziwić. Tam w oddali już jest prawdopodobnie Siklawa, najwyższy wodospad polskiej części Tatr. No pogoda, jak widzicie, super na wędrówkę. Zero upału, zero deszczu. Tak w sam raz. No idziemy dalej. Na razie kondycyjnie ok. Nie ma problemów. No zobaczymy. Tam dalej może być pewien problem, no ale mam nadzieję, że poradzę sobie.
Wiesz, nie było G P S, nie było tego, to, to było, że a, idziesz tam, dobra, to w razie czego to będę wiedział, że to są to, nie?
No idziemy pod Siklawę. Wybrałem dłuższy, ale podobno łatwiejszy szlak. Chociaż tam jest taki punkt wygładzonych głazów, więc może być różnie. No ale jak nie zobaczę, to się nie przekonam. Widoki piękne. Słoneczko się przedziera przez mgłę. Jest godzina ósma dwadzieścia cztery. Więc jeszcze tak naprawdę dzień się nie zaczął, więc jestem w dobrym punkcie. Mogę sobie iść pomalutku. No zobaczymy, co, co tutaj będzie. O, już tutaj szumi woda. Zrobię sobie chyba tam pod tym wodospadem przerwę. Należy mi się. No, idziemy dalej.
No, wodospad, wodospad Siklawa. No, pod wodospadem Siklawa. No, tutaj jest troszeczkę stromo, niebezpiecznie. Na razie daję radę, zobaczymy. Trzymajcie kciuki. No, piękny widok. Wdrapałem się na Daniele, ale aż strach pomyśleć, co będzie w drodze powrotnej. No, jest pięknie. Słoneczko wychodzi.
No, idę do schroniska. Jak widzicie za mną, tam troszeczkę się przedziera mgła, tak? Przedziera się przez mgłę staw. To jest chyba ten wielki staw. Nie wiem, pierwszy raz tutaj jestem. Ale pięknie się robi, naprawdę pięknie. Słońce wychodzi. No na tych danielkach tam było trochę ekstremalnie. No mam nadzieję, że troszeczkę podeschną, jak będę szedł z powrotem. Bo aż się boję, co będzie. No ale na razie pogoda dopisuje. No jest schronisko w Dolinie Pięciu Stawów. Niewiele widać, ale, ale jest.
I powiem Ci, że ja wszystkie te rowery wzięłam. No. Ja tam Szymanowi chyba mocno smakował.
Pozdrowienia z Doliny Pięciu Stawów. Mgła odeszła. Trudno powiedzieć, żeby opadła, po prostu wiaterek ją troszeczkę przesunął. No i teraz jest to, na co czekałem, bo tak to mleko. Piękne widoki. Pięknie zrobiło się tutaj w dolinie. Trudno powiedzieć na jak długo, ale no warto było się męczyć.
No prawie odwrotnie, bo od rana miała być burza ich zdaniem.
No, niewiele widać, ale tutaj przepaść. W tle słyszycie Siklawę, ale już tam nie idę z powrotem. Wybrałem czarny szlak. Te danielki wystraszyły mnie ponad miarę. Ledwo tam wszedłem, a raczej wpełzałem. No idziemy, zobaczymy. No i takim trawersem się tutaj idzie. Nawet dobrze, że jest mgła, bo nie widać tej przepaści. No tutaj przewyższenia jest chyba trzysta metrów czy ileś. No idziemy. No. Widoków nie ma, ale może nawet lepiej. No, najgorsze za mną. Teraz Doliną Roztoki do Wodogrzmotów. Mgła cały czas się utrzymuje, więc za dużo nie można zobaczyć. Ale no, te trzy stawy widziałem, jak widzieliście. Teraz już będzie łatwiej. No idziemy. No, niewiele widać, więc nie nagrywam. Mleko. Więc może być deszcz potem. Dobrze się ewakuowałem szybciej. Ale było fajnie. Chociaż szczerze powiem, na tych danielkach pod Siklawą to miałem Pietra. Odradzam. Jak jest mokro po deszczu. W ogóle tam jest niebezpiecznie. Twardo na nogach, jeden fałszywy ruch i można zjechać. Więc nie wiem, co mi wpadło do głowy, odbiło, że tam wszedłem, ale warto było. No idziemy dalej. No, takie lasy w Dolinie Roztoki. W dole szumi Roztoka. Zielony szlak.
No. Dolina Roztoki. W dole, jak widzieliście, pierwszy mostek. Fajne są te mostki, można zobaczyć strumień, szumiącą wodę. No ale tam trzeba kawałek zejść. No idziemy na mostek. No i jest mostek, zaraz zobaczycie. Z perspektywy zejścia. Kolejny mostek.
No niewiele widać, ale, ale słychać Roztoka w dole. No, jak widzieliście, to już chyba będzie ostatnie podejście, ostatni mostek. No i potem, jak się domyślam, w dół. No zobaczymy, no może, może mam złe wyczucie, ale tak mi się wydaje, że to już powinno być niedługo za tym wzniesieniem. Więc teraz lekka wspinaczka, a potem pewnie zejście. Warunki się zmieniły na szlaku. Mokro, jak wchodziłem na, do Doliny Pięciu Stawów, było no, przy Siklawie, tak, przy, przy wodospadzie. Tam było niebezpiecznie. Natomiast sam szlak był jeszcze w miarę suchy. Natomiast teraz już są kamienie zmoczone, więc trochę trzeba uważać. No idziemy dalej. No i to tyle. Dotarłem z powrotu na parking, co słychać w tle, niestety. No jest duży ruch samochodów, turystów. Kilka wniosków z tej wyprawy do Doliny Pięciu Stawów.
Po pierwsze, trzeba iść na lekko i to mi się sprawdziło. Więc lekki plecak, mało rzeczy, bo rzeczywiście tych kilometrów będzie w nogach dużo. Było dużo, a miejscami podejście pod Siklawą naprawdę tam po tych Danielach to, to była ryzykowna sprawa, więc dobrze, że miałem lekki plecak. Oczywiście odpowiednie buty i wyjście wcześnie rano. No jak widzicie, pogoda się już psuje, nawet słyszałem w drodze powrotnej grzmot, więc nie zazdroszczę osobom, które poszły z Doliny Pięciu Stawów na Morskie Oko, czy, czy gdzieś indziej jeszcze. No bo jak zacznie padać, będzie burza, no to może być różnie. Udało mi się wykonać zadanie. Zielonym szlakiem wszedłem do doliny, czarnym zszedłem. Jest godzina piętnasta cztery. No, dziewięć godzin, no ale zabawiłem trochę w schronisku. Fajna wyprawa. Wrzesień zaliczony, wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No nic, mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam, cześć!